Podniosą go.
Popiją trochę, to wie pan, werwy dostaną.
O, jedzie, jedzie. Nie.
Przecież on to nie ten, nie wyjdzie.
Wszystko połamie.
No właśnie.
To nasze, no co tam, proszę pani, tam.
No właśnie, państwa, nie? To kurczę.
Ten mu pomoże.
I teraz z drugich schodów będzie zjeżdżał.
Ale tutaj wziął kolejne schody ma, przecież to ma trzy.
No przecież, no czy on jest mądry?
To jest idiota.
On może się tak spieszył do akcji, że nie zauważył, że schody są.
Tak, no.
No ale tu są drugie schody.
Przecież to są trzy schody. No, tamten to jest idiota.
Tu kiedyś taki naćpany czy coś łaził i mało nie wpadł do wody. I oczywiście.
O.
I teraz już w ogóle się.
A! Jezus Maria.
Ale numer.
Jedź dalej, gazu.
Jedź dalej, facet tu. Jezu.
Teraz naprawimy.
Jeszcze schody rozwalił.
No ale kto to jest przecież, no
Do TVN-u, do
No to ja zaraz to
dajcie ludzie spokój, no
TVN-u.
wyślę.
wiecie co?
No i na rower nawet nie da się.
Jezu, prawda? No on to chyba chciał dalej jeszcze zjechać.
No.
Tak, bo tam były...
Niech jedzie dalej. Gazu.
Ja pierdzielę, no ludzie. Dajcie spokój.
Do samochodu, dowód życiowy.
Zjedzie! Zjedzie! Niech jedzie tutaj. Jedź tam.
Jedź, jedź.
Jedź, coś przyjmujesz.
Tak, po prostu.
Nie wpadł, tylko jechał.
Gapił się i myślał, że po prostu chyba jest równy chodnik.
Chłopy, gdzie wy macie rozum? Ma, gdzie wy macie rozum? Ja babski...
Bez wahań.
Wezwaniem było, widzi pani.
Baby mają lepiej prowadzą.
Pojechać nie może. Ale numer. A nas gamonie ścigają.
Jezus Maria. Ty rozwalił, a tam jeszcze jest tam, a tam jest taki plug jeszcze dalej. No.
Schöne Bordstein kaputt gemacht. Hier alles kaputt.
W miesiącu, co?
Co?
Pensji nie będzie chyba w tym miesiącu.
Czemu nie będzie?
A co pan zrobił?
Ubezpieczenie, proszę pana, ubezpieczenie.
Ubezpieczenie, ale to z pana kieszeni powinno iść. Bo jak ja coś rozwalę, to ja po to to płacę.
No ale ja mam ubezpieczenie. U nas w pracy nie ma ubezpieczeń.
Ale wie pan co, bez jaj, kurde, po schodach jeździć.
Proszę pana, takie wezwanie było.
Ale żeby po schodach jeździć było wezwanie.
Eee, ratowanie życia, proszę pana.
No ale po schodach?
Niestety. Tam jest ja.
Czy tam jest wjazd?